Siemaneczko wszystkim. Mamy czwartek. Za 10 13, gołębie dopiero wypuściłem. Latają. Zamojskie też wypuściłem, chodzą z gołębiami ładnie. Całkiem, całkiem nawet to lata teraz. Widzę, że coraz lepiej chodzą. Bardziej, bardziej na lewe skrzydło cały czas zawijają jak na prawe. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Wiatr dmucha. Pogoda jest w miarę. Dzisiaj nie pada, bo ostatnio to padało. Było słabo. Muszę je tam troszkę młode zgonić, bo one siedzą tu na dachu. A tamte zaraz widzą je, to łazić. Już. Wskakuj. O tak. Weszły. Teraz to może te będą lepiej. Nie będą ciągły do dachu od razu. Tak to. Gdzie one są? Tu już przy dole idą. Wczoraj fajnie chodziły, pogoda była byle jaka, ale ładnie zasuwały. Nie puszczam z rana, bo jastrząb już zaczyna brać coraz bardziej. A po 15 sierpnia, jak tylko bociany się wyniosą, to dopiero zacznie tłuc. Tak zawsze co roku jest. No, z wojlerą na razie jest tak, nie inaczej. Beton ładnie przysechł. Można robić konstrukcję. Tu podsypałem żwirem trochę. Podrównałem delikatnie.
Żeby położę takie płytki, to tylko tak na sztukę. I na tym żwirze jeszcze będzie zasypane. Zasypane płytki będą jeszcze raz żwirem. Także gołąbki będą miały elegancko. Jeszcze, że trochę ugnieść, bo to wszystko miękkie. Koki są tutaj. Śmigają. Muszę drzwi zamknąć, a i wody przynieść. Nie mają wody. Zamojski jak se lata. Dzisiaj trochę powalczę z tą wojlerką. Może płytki wyłożę. Mówię, 2 dni padało, nie było jak. Beton twardy jak skała. Trochę porządków porobić, poogarniać i będzie dobrze. Gdzie te oszołomy są? Tutaj. Porozpieprzały się. Kormoran leciał dlatego. Troszkę ich tu lata. Nie gonię ich w ogóle, one same se latają. Na rozruch tylko zostają jastrzębia, wędka leży zresztą. Zostają na rozruch tylko jastrząbka. A później same latają. Dobra, dam wodę, coś dogramy. Zaczynają zjeżdżać. Chodź, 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 chodź. No, tam już wskoczył. Już się zatrzasnęło. I tak to jest z nimi.
Dobra. Przedwczoraj wylęgły się małe krymeczki. Kolejne. Są, żyją. Myślałem, że jedno się nie wylęgnie. Z tego względu, że zanim zebrałem jajka, to samica gdzieś lekko nadgniotła skorupkę i jajko było pęknięte, miało dziurkę. I tak zastanawiałem się, czy jak zakleję to, czy to zda egzamin, bo już powietrze na pewno się tam dostało. Ale powiem wam, że wziąłem ten pistolet na gorąco, na te laski kleju i zakleiłem tą dziureczkę. I normalnie jajko było zalęgnięte i się wylągł. Także pierwszy raz coś takiego robiłem dla eksperymentu, ale podziałało. Krymek się wylągł, także nie jest źle. Dobra, później jeszcze coś dogram. Idę się przebierać i działam. I działam, panowie i panie. Działam jeszcze z płytkami. Tutaj jeszcze mam Hyundai'a na zaprawki. Także, dobra, pozdro. Później coś dogramy. Godzina 19. Czempiony latają. Coś tam pogrzebałem, ale nie za dużo. Troszkę zacząłem tu płytkować. Ale przyjechał kolega z Niemiec. Troszkę żeśmy posiedzieli, pogadali. I robota przystała. Także, a teraz zaczyna już kropić. Zaraz pewnie poleję. Także już nie będę dzisiaj nic robił. Troszkę gołąbki tylko podgoniłem, żeby polatały sobie. Już część zjechała, ale jeszcze tam reszta lata. Gdzie one tu są? Tutaj.
O, deszcz już kropi. Już jest po robocie. Gołębie od razu zjeżdżają. Nie chce im się latać. Z chwilę grzmi, błyska. Ale co zrobić? W dzień było fajnie. A teraz widzicie, co się dzieje. Zaczyna kropić. Dobra, niech zjeżdżają. Starczy im tego latania na dzisiaj. Chodź, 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 chodź. Zamojskie latają bez problemu. Oba świrują. Chodź, mały, chodź, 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 chodź. Też siadają na raty. Tym, którym chce się jeszcze latać, to latają. Ściemniaczom, jak to ściemniaczom, zawsze prędzej się dają. Chodź, mały, chodź, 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 chodź. Coś przeleciało. Dzikus przeleci, to od razu. Albo sroka. Dostają szału. Tym się jeszcze latać chce. Ale coraz mocniej pada. No, tylko deszcz silniejszy się zrywa. Już wiatr zaczął dmuchać, zaraz będzie pompować. Widać, jak krople już lecą. Dobra panowie, pozdrawiam, tak to wygląda. Na razie bez szału z wojlerą. Pogoda lipa. Także będziemy działać. Jak się troszkę pogoda lepsza zrobi. O, bocianka zjechała. Także, dobra, pozdrawiamy. Do następnych.